Jak zwykle nasze zgromadzenie obywatelskie rozpoczniemy pieśnią hymnem Boże coś Polskę. Boże coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi.
I chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Witam wszystkich zgromadzonych, w tym naszych gości, zacnych przyjaciół, licznie przybyłych z Węgier. Brawa dla Węgrów!
Szanowni Państwo, ten listopadowy wieczór, przeddzień naszego Święta Narodowego, stajemy tutaj pod krzyżem u stóp Wawelu w zadumie i z potrzeby naszego serca. Stajemy tutaj, aby modlić się za naszą ojczyznę, za rządzących, za ofiary katastrofy smoleńskiej. Naród polski poniósł tyle ofiar w obronie wiary i wolności. Jesteśmy z tego my, Polacy, bardzo dumni. Dzisiaj wspominamy ofiary katastrofy smoleńskiej. Oburzylibyśmy się, zasmucilibyśmy się, gdyby naszych bliskich kładziono do trumny wraz ze śmieciami. A tak było z naszymi rodakami. Szeroko na ten temat rozpisywała się prasa. Nie znamy tylko jeszcze skali tego zjawiska. Zamilkły tak zwane autorytety moralne, zarówno te samozwańcze, jak i mianowane. Ofiary katastrofy smoleńskiej. Pomódlmy się za naszą ojczyznę, za rządzących, Za wszystkich, którzy zginęli w Smoleńsku na czele z parą prezydencką. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Listopadowa miesięcznica smoleńskiej tragedii przypada w przeddzień Wielkiego Święta Polaków, rocznicy odzyskania niepodległości. Dzięki temu przez dwa dni kierujemy swoje myśli ku sprawom dla naszej ojczyzny najważniejszym. Wielki trud naszych ojców został włożony w to, by Polska była niepodległa, byśmy posiadali własne, silne państwo. I wreszcie w to, byśmy trwali przy, przy wierze i tradycji, tradycji naszych przodków. Te sprawy stanowią o trwaniu i rozwoju ojczyzny. Ofiara złożona przez Polaków w Katyniu i Smoleńsku była związana z obroną tych wartości. Nie jesteśmy jedynym narodem, który musiał bronić swoich podstawowych praw, ale jesteśmy jednym z niewielu, który musiał zapłacić za to tak wielką cenę. Historia nakazuje nam, byśmy wyciągnęli z tego wnioski. Musimy dbać o własne państwo, nawet wtedy, kiedy nie wszystko nam się w nim podoba. Musimy szukać racjonalnych sojuszy zarówno wokół siebie, jak i na arenie międzynarodowej. Kiedy potrafiliśmy ze sobą współpracować, Polska była wielka i silna. Wrogowie naszej ojczyzny zawsze dążyli do wprowadzenia pomiędzy nas konfliktów i izolacji Polski. Szczególnie chcieli skłócenia Polaków z narodami pobratymczymi. Naszą bronią była zdolność do jednoczenia i budowania mostów. Bronią przeciwników skłócenia nas sianie ziarno nienawiści. Myśląc o dziele przodków, pamiętajmy o tym testamencie. Był to również testament Lecha Kaczyńskiego, Kluby Gazety Polskiej.
Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Ja nie będę komentował hmm, jakimś takim, nie wiem, komentarzem pozytywnym czy negatywnym. Natomiast niewątpliwe jest to, że prezydent elekt Donald Trump Jest prezydentem, który jest przyjmowany przez środowiska libertyńsko-lewackie bardzo nieprzyjaźnie. Bardzo nieprzyjaźnie. Wydawało się, że te środowiska zawładnęły sferą publiczną Europy i Ameryki Północnej, czyli w tym obszarze transatlantyckim, i że właściwie nie będzie wyjścia, tylko poddać się tej inżynierii społecznej, która właściwie nie wiadomo dokąd zmierza. Bo to jest próba przeobrażenia społeczeństw na obraz i podobieństwo nie wiadomo czego. My kierujemy się konkretnymi wartościami i nie potrzebujemy nowych proroków, nowych guru, czy jak ich tam nazwać, bo mamy własny umysł, własne sumienie i wiemy, czym kierowali się nasi przodkowie od ponad tysiąca lat. I mimo rozwoju cywilizacji, chwała za to, że ta cywilizacja się rozwija, to jednak podstawowe wartości są fundamentem trwania tej cywilizacji. Trudno powiedzieć, jaka będzie polityka przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Miejmy nadzieję, że ona będzie korzystna dla naszego państwa, dla sojuszu polsko-amerykańskiego w obrębie Paktu Północnoatlantyckiego, że nie będzie żadnych zmian w tych wszystkich przewidywanych projektach, które przewidują stacjonowanie części wojsk amerykańskich czy natowskich w Polsce i w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej, co niewątpliwie jest konieczne. Niewątpliwie jest konieczne, proszę Państwa, ze względu na to, jakiego mamy sąsiada. Ten sąsiad nie proponuje nic innego poza dominacją swoją. Mam na myśli oczywiście Federację Rosyjską i, jego, i jej przywódcę Władimira Putina. W związku z tym potrzebny jest Sojusz Północnoatlantycki, ale potrzebny jest nie teoretyczny, tylko realny, taki, który w przypadku zagrożenia będzie w stanie przeciwstawić się tej agresji.
Ten agresor wcale nie jest aż tak groźny. Proszę Państwa, ja przypomnę tylko. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. Z tym agresorem uporali się polscy patrioci, polscy żołnierze, oficerowie i całe społeczeństwo. Mimo iż wtedy wielu nam przeszkadzało. Ale tu muszę dodać, że bracia Węgrzy nam pomagali. Ile mogli. Ile mogli. A więc solidarność pomiędzy narodami, którzy chcą pokoju, które chcą współpracy, które chcą rozwiązywania konfliktu w drodze rozmów, negocjacji, porozumienia, kompromisu. To jest droga do rozwiązywania problemów od wielkich po małe, nawet nasze. Nie siła, nie przemoc, nie dominacja kogoś z zewnątrz. I miejmy nadzieję, że ten kierunek, który w polityce zagranicznej prowadzi teraz polski rząd, polski prezydent, będzie miał wsparcie w przyszłym prezydencie amerykańskim, a przede wszystkim wśród narodów Europy Środkowo-Wschodniej. Nie damy się zwariować libertynom i lewakom. Los, regiony to żołnierska buta, regiony to Niemców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Witamy pana doktora Laszlo Csizmadię, prezesa Węgierskiego Forum Społecznej Jedności, na którego czekaliśmy i którego w takim razie poproszę o głos, żeby nie przedłużać. Proszę.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretett lengyel testvéreim!
Szanowne panie i panowie, umiłowani polscy bracia i siostry.
Eljöttünk Magyarországról, hogy ismét fejet hajtsunk a katyini hősök és a szmolenszki áldozatok előtt, mert ők örökre beírták a nevüket a világ történelem könyvébe.
Przybyliśmy z Węgier po raz kolejny, aby pochylić nasze głowy w hołdzie bohaterom ofiar Katynia i Smoleńska, ponieważ imiona ich wpisane są na zawsze do podręczników historii świata.
ezerkilencszáznegyven őszén több mint húszezer lengyel katonatisztet foglyul ejtett a sztálini birodalom, és a bolsevizmus anyatején felnevelkedett kommunista privékek mindannyiukat kivégezték a katyini erdőben. Tették ezt ravasz, vörös róka módon, tarkólövéssel, német pisztolyokkal.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostało schwytanych i rozstrzelanych w lesie katyńskim ponad dwadzieścia tysięcy polskich oficerów przez wyrosłych na mleku bolszewizmu komunistycznych oprawców stalinowskiego imperium. Zrobili to w podstępny sposób, strzelając w potylicę niemieckimi pistoletami.
Nem felejtünk! Üzenjük, hogy az igazság Isten akaratából mindig kiderül.
Nie zapomnimy. Ogłaszamy, że z woli Bożej prawda wyjdzie na jaw.
A történelem szégyenfoltjait, a náci Németország és a kommunista Szovjetunió szennyét az agresszoroknak kell lemosni magukról. Sikorski tábornok és Lech Kaczyński halálukkal világgá kiáltották a hóhérok bűneit.
Brudy plam wstydu historii nazistowskich Niemiec i komunistycznego Związku Radzieckiego powinni zmyć z siebie sami agresorzy. Generał Sikorski i Lech Kaczyński wykrzyczeli światu własną śmiercią grzechy Katów.
Mindketten a katyini kísértet áldozataivá váltak, véletlen vagy nem véletlen repülő szerencsétlenség következtében. A tény azonban, hogy Lengyelország legjobbjait veszítette el.
Obydwaj oni stali się duchowymi ofiarami Katynia w wyniku przypadkowej czy nieprzypadkowej katastrofy. Jednakże pozostaje fakt, że Polska utraciła swoich najlepszych.
Barátaim, emlékezzünk és tisztelegjünk a szabadságért életükkel fizetők előtt.
Moi przyjaciele, pamiętajmy i oddawajmy im cześć za wolność przypłaconą wcześniej ich życiem.
Minket, magyarokat és lengyeleket már nem igazgathat a félelem. Az ezerkilencszázötvenhatos forradalom a magyarok Katyinja volt. Ezer éves közös történelmünk, hazáink elfoglalása, gyarmatosítása, kirablása megacélozta hitünket. Népeink hasonló sorsa nem csak egyszerű barátsággá és testvériséggé forrasztott össze bennünket.
My, Węgrzy i Polacy, nie możemy być rządzeni przez strach. Rewolucja węgierska tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku była Katyniem Węgrów. Nasza wspólna tysiącletnia historia, zajęcie naszych ojczyzn, ich kolonizacja, grabieże zahartowała naszą wiarę. Podobne los, losy naszych narodów, a nie tylko prosta przyjaźń, zespoliła nas w braterstwo.
Igen, lengyelek és magyarok vére egyesült és vérszerződéssé alakult.
Tak, Polaków i Węgrów złączyła krew i powstało porozumienie krwi.
Barátaim, köszönet, hogy ezerkilencszázötvenhatban a fiatal magyar sebesült forradalmárokat saját véretekkel is mentettétek. Nemzetállamaink szuverenitása, szabadsága olyan kincs, ami nem eladó és zálogba sem tehető.
Moi przyjaciele, dziękujemy wam, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku swoją krwią ratowaliście młodych, rannych rewolucjonistów węgierskich. Suwerenność państwa narodowego i jego wolność jest skarbem, który nie może być ani sprzedany, ani zastawiony.
Közös, második hazánk Európa, polgáraink kincse, a keresztényi civilizáció megvédése most a lengyelek vezetésével a visegrádi négyekre hárul. Az Európai Unió csak a Nyugat és Kelet Közép-Európa egységével lehet gazdaságilag és katonailag is önálló.
Skarbem obywateli naszego drugiego wspólnego domu, Europy, jest obecnie przypadająca czworokątowi wyszehradzkiemu obrona cywilizacji chrześcijańskiej pod przewodnictwem Polaków. Unia Europejska tylko w zjednoczeniu Europy Zachodniej i Środkowo-Wschodniej może być ekonomicznie i militarnie niezależna.
Az Európai Unió megreformálása, a Lisszaboni szerződés aktualizálása közös, a kontinens összes civiljének fellépésével biztosítható. Az Unió alapító atyáinak, atyáinak eszmeiségét kell követnünk, az egyenrangú nemzetek eltörölhetetlen jelszava: egy mindenkiért, mindenki egyért.
Zreformowanie Unii Europejskiej oraz aktualizacja Traktatu Lizbońskiego może być zagwarantowana poprzez wspólne przystąpienie obywateli całego kontynentu. Powinniśmy przestrzegać idei założycielskich ojców Unii Europejskiej. Niezniszczalne hasło równych sobie rangą narodów brzmi: jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Emlékezve Katyinra és Smolenskre, kezünket ökölbe szorítva, keresztényi lelkünket kinyitva, hisszük és valljuk: Isten, család, haza!
Pamiętając o Katyniu i Smoleńsku, zaciskając nasze dłonie i otwierając naszą duszę chrześcijańską, wierzymy i wyznajemy: Bóg, rodzina, ojczyzna.
Hajrá lengyelek, hajrá magyarok! Köszönöm a megtisztelő figyelmet!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.